Dobra, lecimy? Oglądamy filmik, kochani? Kopiowałem, dobra. To co, odpalamy tę przepustkę? Ten filmik? Dawaj. Ja pamiętam! Ja pamiętam, ludzie! Ja pamiętam, jak się oglądało bajki, kurde, czy też Wojowniczy Żółwie Ninja, czy cokolwiek innego na kasetach VHS. Ja pierdyle. Transformersy jak wypożyczał mi tata, żeby mógł sobie Transformersy pooglądać, bo ja byłem wielkim fanem Transformersów. Ktoś z was coś takiego przeżył? Widzowie, ktoś z was coś takiego przeżył, czy nie? To było niesamowite. No bajki VHS to było coś, ludzie. O, jak głośno. Jeszcze muszę zmarkować jeden czołg na tych. Bez haków. Tutaj jest 7, bo nam mi zabrali.
Game over, Krang. Your portal's going nowhere without this, dude.
No. Krang cannot be defeated so easily.
What did you do? Whoa, where are we? Are we in a tank? Donnie, do you even know how to drive this thing?
This isn't exactly the turtle van, but it'll do.
We're counting on you, Donnie. Now, let's figure out where we are and how to get back home.
Zajebiste! I w tym momencie ból dupy ludzi, którzy ciągle jakimś dziwnym trafem uważają, że jest to gra historyczna i takich rzeczy nie powinno być, osiągnął maksymalny poziom i dupy zaczęły pękać. Podoba mi się to. Ja jestem mega fanem takich styli, bo uważam, że one nikomu nie psują w żaden sposób rozgrywki, nie mają żadnego wpływu na rozgrywkę.
Dziękuję, dziękuję.
Jeżeli ci się takie style nie podobają, możesz je wyłączyć sobie w opcjach bez żadnego problemu i cieszysz się grą tak jak każdy. Więc to jest win-win situation, że takie style powstają. Jeżeli ktoś ma faktycznie ból dupy o taki styl czy o taki skin, już nieważne, czy to on jest ładny czy brzydki, tylko chodzi o samą tematykę, no to jest z nim coś grubo nie tak. Nie, to jest silnik Wocika.
What did you do?
To jest wocikowy silnik, autostrada.
Whoa, where are we?
Jakaś czy coś.
Are we in a tank? Donnie, do you even know how to drive this thing?
Z autostrady coś tam zrobili pewnie.
This isn't exactly the turtle van, but it'll do.
To jest silnik Wota.
We're counting on you, Donnie.
Dziękuję, dziękuję.
Now, let's figure out where we are and how to get back home.
Dzień dobry Nagfedora, miłego dzionka.
Dzień dobry, Predator, witam gorąco 2 miesiące. To jest miasto na autostradzie, tak.
Who did all this? Look, it's our old pal.
Enough talking. It's time for action.
A jeszcze ten znak pizza.
Time for the next mutation, Turtle.
Co jest?
Donatello, got any ideas? And make it snappy!
I feel like turtle soup tonight.
Don't worry, guys. I have a step-by-step plan for how we're gonna win.
Dang titles. How'd they manage to destroy us?
Trash taken out.
Śmieszne.
Dziękuję, dziękuję.
Typowo boomerskie jednak, nie?
You're not getting
Typowo boomerskie, no bo jakby się na to nie złożyło. No to kurde, to już dawno temu żółwie ninja były w swoim piku, bardzo dawno temu. Ale one takie mają być, w sensie ja rozumiem, że ludziom się nie będą podobać, ale one mają być takie przekolorowane, takie plastikowe wręcz, nie? Taki był zamysł tego wszystkiego, tak jak tutaj to widzicie. No taki był po prostu zamysł, nie? No, to był zamysł jeden do jednego, tak mi się wydaje. I ja to kupuję, w sensie nie jest to dla mnie nie wiadomo co, wolałem na przykład style z Warhammera definitywnie, ale ten ma swój jakiś urok. No takie śmieszkowe, śmieszne, takie wiesz... Wiadomo, że nie każdemu się spodobają, ale ja uważam, że mają swój klimat. Dzień dobry, dzień dobry, Makusz.
Dang titles. How'd they manage to destroy us?
Trash taken out.
Siema dealer, dzień dobry, Casey, witam.
You're not getting away from us!
Let's get this bad guy.
Siema Machin. Ale wydaje mi się, że to jest raczej dla pryczków niektórych, którzy mają jakiś sentyment do żółwi ninja z lat 90., wiesz?
Time to send these bad guys packing.
Czy tam wcześniej nawet.
Cowabunga!
Taste cold steel.
<laughs> That's what they get for poor planning.
Out of my way, Big Mouth.
<laughs>
Finally, I have the weapon with which to destroy the turtle.
To jest kurwa skin na BZ, czy mi się coś jebie w oczach? To jest BZ, nie? To jest BZ! Wow! No człowieku! Zajebiste!
With which to destroy the turtle.
No człowieku! Ej, i w sumie mogę wam powiedzieć szczerze, że ten z TVPK, bo to jest TVPK, tak? To wygląda najgorzej. <laughs> Ten główny żółwiowy, mainowy wygląda najgorzej. Ale to nic, bo na TBZ to zrobili takiego turbo koksa, że to hit. No podoba mi się, no.
30! That was your last round!
No jak to wygląda?
This is not the end of the mighty Shredder! You will answer for this!
Typowo komiksowo, zabawkowo, tak?
Time to find Krang.
Taki był zamysł.
Where is he, Shredder?
Behold, the weapon that will finally do away with our dreaded enemies, the Turtles.
Co to jest?
Things aren't looking good. What's the plan, Donnie?
Finish them.
This is April O'Neil, live from the battlefield for Channel 6 News. All right, let's get this show on the road.
Manti!
Gotcha!
To jest wielka, przerośnięta mantikora!
Perfect angle for a shot.
<laughs>
I hate turtles. I despise turtles.
Cowabunga!
Ej, nie wiem, kto zrobił ten scenariusz. Nie mam zielonego pojęcia, kto napisał ten scenariusz i kto wpadł na pomysł ze skinami, ale wydaje mi się, że te skiny będą mieć naprawdę zagorzałą, docelową grupę odbiorców. Mega fajne. Siema Dawid, dzień dobry.
Turtle power! As well as the tanks of their eternal rivals.
Ah, it feels so good to be so bad.
And the
Spokojnie, zupełnie nie trzeba czekać czasami.
I am Lord Krang, ruler of Dimension X.
Moreover, you can recruit the indomitable duo and their tank.
It's time to go turtle hunting.
This is better than a video game.
Świniaki nosorożec.
And save April O'Neil with a progressive 2D style.
This'll be the top story on tonight's news.
Gear up, the adventure awaits. Tanks and your favorite heroes.
Surf's up!
Turtle power! As well as the tanks of their eternal rivals.
Ah, it feels so good to be so bad.
And the villains themselves.
I am Lord Krang, ruler of Dimension X.
Moreover, you can recruit the indomitable duo and their tank.
Ja się jaram.
It's time to go turtle hunting.
Tak, mają aktywne elementy. Mają aktywne elementy dealer, więc to jest mega duży plus. Mają aktywne elementy, więc ja jestem fanem takich rzeczy. Tak, to są zabawkowe style 3D z Żółwi Ninja. Ja jestem wielkim fanem. Ja się wielkim, no wolałem Transformersy, dobra, ale Żółwie Ninja też były spoko. Jestem wielkim fanem tego typu inicjatyw, jak właśnie wprowadzanie tego typu rzeczy, bardziej takich oderwanych od konwencji. Nie mówię, że wszystkie skiny mają tak wyglądać, ale raz na jakiś czas wprowadzenie tak unikalnych skinków jest bardzo dobrą opcją. No nie mówcie mi, że nie, przecież to jest przepiękne.
Better than a video game.
And save April O'Neil with a progressive 2D style.
To akurat nie bardzo.
This'll be the top story on tonight's news.
Dziękuję, dziękuję.
Gear up.
Motomyszy z Marsa więcej niż żółwie.
Nie, nie, no patrz. Patrz, co jest.
Turtle power! As well as
Motomyszy też były. To jest tak, tak jak Haku pisał, TVP.
It feels so good.
Jest co, TVP, BZ? To jest BZ. To jest Manti.
Of Dimension X.
Czy mam TVPK, BZ, Manti, dwururkę?
Moreover, you can recruit the indomitable duo and their tank.
It's time to go
No to właśnie o tym mówiłem, że główny przewodni taki temat tutaj wyszedł im no najgorzej w porównaniu z całą resztą.
turtle hunting. This is better than a video game.
And save April O'Neil with a progressive 2D style.
This'll be the top story on tonight's news.
Nie no, ja fan. Ja naprawdę fan. Więc bardzo dobrze, że coś się dzieje, chłopaki. Bardzo dobrze, że się trochę przełamali.